Chyba teraz się obudził dopiero. Godzina za 29. Od wczoraj nie spałem. Farciarstwo zamiast wędkarstwa. <laughs> Jaka jest pana pasja? Farciarstwo.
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 A co pan robił? O, ja ryby, nie?
No dobrze, lecimy generalnie. Minęła godzina 3, a mi zostało jeszcze troszkę ponad godzinę jazdy, godzina 17. Bo umówiłem się na piątą z groszami. Minus tej sytuacji polega na tym, że generalnie nie lubię wstawać rano, tak wcześnie rano. Więc finalnie nie poszedłem spać. A jak będę wyglądał na tych rybach, <laughs> to się okaże, także trzymajcie kciuki. Plan jest taki, żeby dojechać tam na czwartą, powiedzmy 20 czy coś i godzinę jeszcze móc przekimać w aucie, żeby między wczoraj a dzisiaj zaliczyć jakiś sen, także godzinka, o, już godzina 16, także coraz bliżej. Jestem na miejscu. 4:36, trochę się przedłużyło. O, już nawet 37. Czas na godzinkę spania. Przyjedzie Robert i działamy. Trzymajcie kciuki, możecie zostawić łapeczkę do góry. To pozwala rozwijać się kanałowi. A ja idę spać. I dochodzi godzina 6. Robert przyjechał, dołączył, także dzisiaj we dwóch walczymy. On łowi, ja nagrywam. Jakiś podział obowiązków musi być. Jeszcze jedna prośba. Nie podawajcie, co to za miejsce, jeżeli je znacie. Lecimy nad wodę, bo ja jednak nie zasnąłem. Poleżałem chwilę w tym aucie, tam na śpiworze, więc musi się coś zadziać, żebym po prostu nie spłynął. Kaczki też są już gotowe. Lecimy. O, kaczki. Właśnie nie wiem, zarzucać jeszcze dwie. By było. Grubo.
A powiem Ci, że tak patrząc na tą robotę Adama, to jest fakt, że on ma dużo do pojeżdżenia tu, żeby te trzy stawy objeździć, pozbierać kace.
No.
Ale
Nie najgorsza.
fajna robota.
Jeszcze przy okazji sobie można No, nie wiem, czy takiej pracy nie będę szukał na ostatnie lata przed emeryturą.
Przy okazji sobie połowi. No, powiem Ci, że byłoby fajnie.
Obrotówka obrotówką, ale tutaj jest naprawdę bardzo płytko. Przyszedł moment, żeby dać szansę sliderowi. Większych nie wziąłem, co prawda, ze sobą, ale ta siódemka w przyszłości już potrafiła wyciągać ryby. Szkrabiak się połaszczył na gumkę.
Chyba teraz się obudził dopiero. No, ale... Tak, natomiast nie jest duży, wiesz? Postaram się go bez podbieraka. Nie. Chodź. Chodź cię wyczepię. I do domu. Chodź, chodź, chodź. Taki 60. Może 7. Nie, 70 to nie ma. Chodź. Jeszcze mnie ochlapał. No leć. Nie w tę stronę. W tę stronę. Śmigaj. Czyli jednak gumeczka i obstukiwanie dna. Łowienie na gumę, coś, co nigdy mnie nie jarało. Najprawdopodobniej będzie tutaj przynosiło efekt. Zresztą zobaczymy, to dopiero początek, ale tak delikatnie wziął, że myślałem, że jest 3 razy mniejszy i jeszcze szedł w moją stronę. No i cóż, trzeba przyznać, że zmiana przynęty na gumę była dobrym pomysłem. Dzień dobry. No i przyniosła efekt w postaci szczupaka, szczupaczka, szczupaka, ale wymiarowego, także myślę, że taki 60, 65. Zaraz zapytamy Roberta, co tu u niego słychać.
A co słychać, panie Robercie?
Ha, ha, ha.
Przerzucasz, widzę,
Ptaszki, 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 ptaszki.
kolejne przynęty, czyli przyroda.
Przyroda.
Przyroda, relaks, odpoczynek.
Tak, tak. Otacza nas cisza.
Tak samo jak u mnie. Próbujemy dalej, jeszcze pójdziemy dalej, nie? Później.
Tak, tak, tak.
A na gumę z podbicia.
Na gumę z podbicia.
Nie obrotówka, nie ten.
Ciekawe.
Lecimy dalej. Godzina za 29. Od wczoraj nie spałem. Szczupaka złowiłem. Teraz złowię drugiego i będzie fajnie. Spróbuję gumą do niego wyrzucić. Wiaderko challenge.
Wiaderko czym? I do środka. Ła!
Znam kogoś, kto tutaj złowił.
Wiesz co, też słyszałem.
Słyszałeś o nim?
Słyszałem, no.
I to chyba z 2 albo 3 wtedy, nie?
Gościu z Leszna, no taki jeden był.
Taki w okularach.
Tak, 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 tak.
Broda, czapeczka. O, różnica jest, Robert, taka, że my byliśmy na jesień.
Jesienią, tak, tak, tak.
Co one tak
I tu było trochę bardziej żerowały niż teraz.
żerowały, pokazywały się.
A teraz one po prostu śpią i trafić na moment, kiedy żerują.
Teraz są, przepraszam, że tak bezpośrednio, ale
Ale sobie ziewaj do woli.
niedotlenione.
Ziewaj sobie do woli.
Niedotlenione.
No.
Zaraz się wzmocnię energetykiem.
Oj, oj, co to? Zaczep? Czyżby?
Zaczepię tak skubią czasami.
No tak, tak wiesz, podskubują. Gałązki jakieś. Wiecie, tak
A jak może obrotówkę, ale bardzo często łopatka się gdzieś tam zamyka, albo odbija, albo zamyka właśnie, że blokada i znowu dopiero za chwilę zaczyna się kręcić dokładnie.
zamyka. Tak. Ona się zamyka i wtedy walczy. No. Woblerem.
A obrotówka się elegancko odbije przez właśnie łopatkę, która się kręci. Wiesz co? Testuję tylko
Jeśli teraz
jeden szybki wzdłuż krzaczorów. Przynęta dzisiejszego dnia. Chociaż to guma, a ja nie łowię na gumy.
świat się kończy.
Kończy się.
Świat się kończy.
No i co mam powiedzieć? Złowiłem w życiu tysiące ryb, kurwa, ale... No ale w sumie to nie umiem, to wszystko było fartem.
Tak, bo to wiesz, to farciarstwo po prostu i tyle.
No bo... <laughs> Farciarstwo zamiast wędkarstwa. <laughs> Jaka jest pana pasja? Farciarstwo.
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 <laughs> A co pan robił? O, ja ryby, nie? <laughs>
<laughs>
Jaka jest pana pasja? Farciarstwo. Znaczy, no, a co pan robi konkretnie? No konkretnie to łowię ryby. Nikt nie łowi, a ja łowię. No taki farciarz po prostu.
Dobra, ostatni.
Ostatni. Ostatni.
Ostatni szczupak. <laughs> Rambo ostatni szczupak, widziałeś ten?
No.
<laughs> Łowienie w sierpniu na spinning
To tak średnio, nie?
to jest dla wytrwałych.
Tak.
Natomiast kolor tej wody rzeczywiście nie napawa optymizmem, nie?
Możesz przejść bardziej w cień.
Właśnie tak trochę chcę tam się przemieścić, bo to słoneczko robi mi różnicę. Aczkolwiek nie skupiajmy się na mnie, skupmy się na farciarstwie. <laughs> Chociaż słyszałem, że też w taką pogodę łowi się właśnie te największe. Bartosz wiedział, co zrobić, nie? Pojechał se w góry i on wie, że w tej chwili za dużo się nie wydarzy, wróci, to sobie połowi. Trochę tej energii na gadanie brakuje, ale mega, mega miło spędzony czas, natomiast nie ukrywam,
Nie, tam jechać tyle kilometrów, żeby zrobić jedną rybę, to trochę tak...
nie, jechać tyle kilometrów, żeby się spotkać.
A, to druga strona medalu. <laughs> No to fajniejsze.
O to chodzi. O to chodziło i zostało zrealizowane i teraz wiesz, wrócę do domu, powiem dzieciom, że tata. Ja powiem, tata to jest ten, kto realizuje plany, które sobie założył.
O właśnie. O właśnie. No i tak.
Jakkolwiek niepoważne byłyby to plany, <laughs> to realizuję. Powiem Ci, że naprawdę tutaj najwyższy poziom wędkarstwa spinningowego teraz prezentujemy.
Tak, tak, zdecydowanie.
Ale chodzi mi o sam fakt w tym momencie tutaj rzucania i walczenia z przeciwnościami losu. I z mojej strony to był chyba ostatni rzut, jeżeli chcę dojechać do domu.
<laughs> Chyba.
Bo powiem Ci szczerze, że już tak,
Kryzys, kryzys.
no, nic nie przekreśli faktu, że to był udany wyjazd.